Siemanko, z tej strony DJ Rockandroll. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Gothica, w którym to udamy się wraz z Gornem do podbitej przez stary obóz Wolnej kopalni. Więc czeka nas tam trochę walki. A przyjdzie nam walczyć nie tylko ze strażnikami, ale również z pełzaczami. I to nie tymi, które były zmorą w starej kopalni Gomeza, ale tymi 10 razy silniejszymi.
Witaj!
Ruszamy do kopalni.
Pora przepędzić stamtąd ludzi Gomeza. Idź przodem, pójdę za tobą.
Przy okazji zbierzemy sobie płytki z tych pancerzy, tych pełzaczy. Wilk ma nam skonstruować z tego podobno jakąś super zbroję. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ale takie płytki to dosyć dużo warte są. To jest cenne trofeum. Z tymi pełzaczami to będziemy mieć do czynienia właśnie teraz, to najlepiej walczyć za pomocą kuszy albo broni dwuręcznej. Co on chce?
Uwaga! Brzytwy! Polują w stadach jak zębacze, tylko gryzą znacznie mocniej. Powinniśmy się najpierw z nimi rozprawić. Znasz mnie, lubię wiedzieć, co mam za plecami.
No, to tak jak ja. Też czuję się bardzo pewnie, kiedy wiem, co jest za plecami. Ale kurde no, tu jest ich aż 4. Spróbuję odciągnąć jedną. Podbiegnę troszkę bliżej. Tutaj widzimy, już się jedna rozzłościła. Teraz idzie w naszą stronę. A Gorn się już nią zajmie. Nasz stary dobry kumpel jest bardzo pomocny w takich sytuacjach. Bierzmy się za drugą.
Tamtą ostatnią to już zaryzykuję i sam ją spróbuję ubić. Dobra, pomóżmy mu. O, udało się. Tylko jednym strzałem. Ale to się w zasadzie nie liczyło, bo ona już była troszkę dobita. Już miała tam, straciła kawałek życia. No i tu już jest Wolna kopalnia. Kurwa, co się znowu stało? Gorn ma nam znowu coś do powiedzenia.
Zaczekaj. Widzisz te wszystkie ciała? Idź do wejścia do kopalni. Ja zaczekam tutaj i przypilnuję, żeby ktoś lub coś nie zaszło nas od tyłu. Kiedy już zejdziesz na dół, pójdę za tobą.
Przeszukamy sobie te chaty. Może coś znajdziemy ciekawego. Taki można powiedzieć, że to będzie spadek po najemnikach, którzy tutaj bronili tej kopalni. Tu już widzimy grupkę strażników stojących. Może być groźnie. Spróbuję się lekko do nich zbliżyć. Albo nie. Z kuszy ich wszystkich pozałatwiam. Kurwa mać! Oni też mają kusze. Muszę ostrożnie.
Został się jeszcze jeden. Użyję teraz eliksiru. O, a co to jest? Czemu mi cofnęło? Aha! No bo to jest tego, to dodaje jakby te... Większy pasek życia jest. Tak samo jak jest też, że jest bonus do maksymalnych punktów many. Czyli jak powiedzmy mieliśmy maksymalne punkty życia dotychczas 100, to teraz możemy mieć ze 120. Kurwa, on tu idzie. O, ciężka kusza. Bierzemy. Się nie ma nad czym zastanawiać. Ręka strażnika. I bryłki. A tu już mamy wejście, tylko interesuje mnie jedna rzecz. Gdzie jest tego? Gdzie jest jakiś kołowrotek, który by nam to otworzył? Może gdzieś tutaj będzie. Z tego co pamiętam to... Bo przez mgłę pamiętam, że tutaj coś takiego było ukrytego. Coś tu takiego było. W tej chacie może coś być. A jednak. Tak jak myślałem. Lepiej sobie zapiszę stan gry. Tutaj zaraz po wejściu mogą na nas czyhać strażnicy.
Cholera, by mnie teraz zajebali. Szybko, eliksir. Zaraz mogą być następni. Od nich to aż się tutaj roi. Tam widzimy, Gorn zszedł. I tutaj są dwie drogi do tego szamana. O właśnie, zapomniałem powiedzieć o tym szamanie. Właśnie z tym questem jest związany ten szaman. Ten przyjaciel tego Urszaka, z którym mieliśmy okazję rozmawiać w poprzednim odcinku. On skonstruuje dla nas ulumulu, rodzaj takiego jakby artefaktu, który będzie nas chronił przed atakami orków. I są dwie drogi do niego. Jedna to jest górą, a druga to dołem. I ja właśnie wybieram drogę dołem. Tutaj będą zaraz pełzacze. Tutaj już mamy pierwszego. Sobie zobaczycie, jak takie coś wygląda. Już mamy pierwszego. Tutaj jest mieć dobrze w pogotowiu. Bo tutaj jest, teraz będzie kolejny. Tam w oddali. Kurwa, jeszcze się rusza. A nie, dobra, martwy. Spójrzcie. Ma chyba dwa odnóża więcej od przeciętnego, znaczy tego, no, ze starej kopalni. Troszkę wydłużony odwłok. Ale patrzcie, jakie ma kły, jakie zębiska. Właśnie dlatego nie należy ich lekceważyć. A to co? Kurwa, przepaść.
A tam na dole pełzacze. Stąd raczej nie przeskoczę na tamten brzeg. Muszę je jakoś stąd dobić. Bo jeśli bym zeskoczył, to musiałbym już walczyć bronią dwuręczną. A umiejętności walki bronią dwuręczną jeszcze nie posiadam. No musi być jakiś sposób, żeby je stamtąd wykurzyć. O, dobra. Gorn tam poszedł. Poczekamy, niech sobie powybija je wszystkie. Pomożemy mu. I tym sposobem mamy kolejny poziom. Co ten Gorn robi, no? Gdzie on tak biega, no? Dobra, ubił drugiego. Tam chyba, zdaje się, były tylko dwa. A dobra, zostawię sobie w pogotowiu kuszę. Kurwa, jak tu ciemno. Nic nie widzę. O ja, 39 pochodni mam. Nawet nie wiem, skąd się tyle wzięło. I tutaj będzie kolejny bóg w tej grze. Będziemy mogli przeniknąć przez te tutaj deski.
O, tu już widzimy tego. To prawdopodobnie jest ten, którego szukamy. Ale tutaj już pełzacze widzimy. Mam nadzieję, że stąd je dosięgnę. Bo teraz mam idealną pozycję do oddania strzału. I w razie gdybym chybił, to mnie nie dopadną. Już jednego ubiłem. A drugi tam krąży. Tam w oddali chodzi jeszcze jeden. Poczekam, aż sobie tutaj przyjdzie. Już nie będę ryzykował. Nie mogę go złapać na celownik. O, teraz idzie. Kurwa mać, no. Wydawało się, jakby szedł i... A potem jakby stanął w miejscu. O, teraz będzie okazja. Dobra, na razie to chyba tyle. Tam będą chyba jeszcze ze dwa albo ze trzy. Więc kusza w pogotowiu. Tak, dobrze mówiłem. Dwa.
I tam jeszcze będzie ostatni. No, muszę powiedzieć wam, że adrenalinka to mi mocno skoczyła. Nie wiem, co by było, jakby mnie dziabnął. Dobra, ale dosyć pierdolenia. Chodźmy lepiej pogadać z tym całym tym, no. Z tym przyjacielem tego szamana. To nasza jedyna szansa, żeby się czegoś dowiedzieć. A przy okazji zdobyć wyjątkowo cenny artefakt, który uchroni nas przed atakami orków, kiedy będziemy musieli się udać na ich ziemię.
Tarrok chcieć pomocy. Tarrok ranny.
Co się tu stało?
Tarrok tu złapany przez niebieski żołnierze. Nagle czerwony żołnierze wszędzie. Czerwony żołnierze zabijać. Wszystko. Tarrok uciec tu. Czerwony żołnierze nie tu. Oni boją gaszluk. Ty pomóc. Tarrok boli.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Tarrok chcieć mocny lek, albo Tarrok umrzeć.
O jakim lekarstwie mówisz?
Gaszlug otruć Tarrok. Tarrok chcieć lek. Głupi, głupi Tarrok zgubić lek, nie znaleźć.
Odzyskam twoje lekarstwo.
Tarrok słaby. Obcy wrócić szybko albo Tarrok umrzeć.
Tylko co to może być to lekarstwo? Bo ono tu pamiętam, że było. Gdzieś tutaj było w tych okolicach.
Musimy to wszystko obejść, ten cały tutaj zaułek, gdzie było pełno pełzaczy. O, napój. A to chyba nie to. Błyskawicznego uzdrowienia. To chyba nie to było. Coś mi się zdaje. Ale spróbować można. Czemu nie?
Muszę już iść.
Obcy.
To nie to jednak. Jakby to było to, to już by było... Byłaby opcja, że moglibyśmy mu dać to lekarstwo. Kurwa, no to gdzieś musi być. A tam, w tym jakby kąciku tutaj. O, tak, jest. Nie to. Lekarstwo orków. A to co to dar od bogów. Ciekawe. Zaraz zobaczymy. Wyciąg ducha. Lekarstwo orków. Efekt nieznany. Powiem wam ciekawostkę, że kiedyś tak z ciekawości próbowałem tego. Lekarstwo orków. Byłem bardzo ciekaw, co się stanie, jeśli wypijemy to. To jest jakaś księga, ten dar od bogów. No i wypiłem i normalnie zaraz po wypiciu straciłem całe życie. I oczywiście upadłem. I się zabiłem. Normalnie jak to wypiłem, to mnie tak do tyłu odrzuciło. Znaczy no, postać, którą się poruszam.
Proszę, znalazłem twoje lekarstwo.
Obcy nie jak inni ludzie. Obcy dobry, Tarrok, dziękować.
Możesz już zrobić dla mnie ulu-mulu?
Obcy pomóc Tarrok. Teraz Tarrok pomóc obcy. Obcy potrzebować krotak, kastak, dłaszkar i ort antak. Obcy przynieść, Tarrok zrobić ulumulu.
Co to jest gachluk?
Duży zwierz, dużo nóg ma. Gaszluk groźny, zjadać ork, zjadać człowiek.
Ach, masz na myśli pełzacze. Potrafisz porozumiewać się w naszym języku?
Tarrok u ludzi długi czas. Tarrok dobrze słuchać.
Co to jest krotak?
Być język ognia, język smoka.
Podejrzewam, że chodzi o ząb, znaczy ten język ognistego jaszczura. A co dalej?
Co to jest kastak?
Być róg cieniostwór. Róg ostry jak nóż, twardy jak kamień.
No to może być trudne.
Dwach kar? A cóż to takiego?
Ząb błotnego węża. Jak wąż ugryźć, nikt nie móc uciec.
Co to jest Ort Antak?
Być ząb wielki troll. Robić duża dziura w ofiara.
Jednak się myliłem. To, co teraz usłyszałem, będzie najtrudniejsze. Ale dobra, to popytajmy go tam dalej.
Jesteś przyjacielem Urszaka, tego szamana?
Urszak niewolnik, jak Tarrok. Urszak uciec dawno, dawno temu.
Twój przyjaciel powiedział mi, że mógłbyś dla mnie zrobić ulu-mulu.
Ty pomóc mi, ja pomóc ty.
Gdzie mogę znaleźć takiego smoka?
Smok mieszka w domu Tarroka. Obcy musi szukać. Smok mieszka też na piasku, przy morzu.
Gdzie mogę znaleźć tego cieniostwora?
On w lesie albo w jaskini. Nie lubi słońce. Bardzo zły. Obcy uważać.
Gdzie mogę znaleźć te błotne węże?
Dużo wąż błotny w obóz ludzi. Obóz na bagnie to jest.
Gdzie mogę znaleźć trole?
Troll siedzieć w góry. Troll lubi dużo miejsca. Obcy szukać w górach na północ. Ale uważać na trola łapy. Troll walnąć. Obcy spaść w dół.
Muszę już iść.
Obcy wrócić znowu.
I tym tutaj pomostem dojdziemy do strażników. I zrobimy takie kółeczko, że znowu z powrotem znajdziemy się tam, skąd przyszliśmy. A mianowicie tego. Tam jak był ten pomost zaraz przy wejściu, co tak dużo strażników było. A ja tymczasem będę się już z wami żegnał. W następnym odcinku, rzecz jasna, będziemy szukać tych materiałów na Ulumulu. I być może zaczniemy już wyprawę na ziemię orków. A wy trzymajcie się ciepło. Cześć, do zobaczenia.